Czy mężczyzna Cię obserwuje? Czy mężczyzna interesuje się Tobą przez internet? Um, zaraz zobaczymy, co jest między Wami. I zobaczymy, um, jak tam u niego w głowie, co on myśli o Tobie, tak? Czy interesuje się jeszcze Tobą? Zobaczymy, w jakich energiach jesteś i czy ten rozkład jest dla Ciebie. Ogo. Ja powiem tak, tutaj um, albo nam trafił mężczyzna na rozkład i mężczyzna jest bardzo taki charakterny, zazdrosny może być, uparty, manipuluje, umie też powiedzieć bardzo piękne słowa dziewczyna. I, ale on stara się tak jakby zmienić swoje życie, no na razie nie wychodzi. I można też powiedzieć, że to do nas przyszła kobieta, ta, ty jesteś takim silnym charakterem, że u ciebie bardzo dużo męskiej energii, gdzie ty sama wszystko robisz, gdzie ty sama wszystko załatwiasz swoje sprawy. I um, możliwe to, że ty um, chcesz być um, może tej kobietą, kobiecością i to wszystko, ale w tenże czas ty po prostu tak życie widać tobie, no wyszło tak, nie? Że ty taka masz charakterny, charakterny charakter, <laughs> można jak to charakterny, taki męski charakter, który wie, czego chce, ale tak jeszcze konkretnie, że bardzo mało takiej kobiecości, możliwe aż takiej, nie, że takiej delikatności, takiej koketliwości, nie, takiej jakby jakoś tak, że w energiach takich siedzisz. Dobra. Hmm. No tutaj, ja mówię, że tutaj, jeżeli kobieta, no to w takich energiach bardzo silnych. Albo dla mężczyzny, tutaj akurat wyszedł rozkład. Temu tutaj będziemy patrzeć, bo tutaj można mówić o różnych, czy kobieta interesuje się tobą i patrzy przez internet i ogląda twoje strony, tak? Albo mężczyzna. Tak. Temu będę mówić jako o kobietach, a mężczyzny ich <laughs> na moim kanale tutaj tak mało, temu tutaj musicie patrzeć w swoją stronę. Dobra. Czy mężczyzna Ogląda twój profil, obserwuje cię. No pewnie, że tak, ty wypadła u niego, ty jesteś kobieta, która jest bardzo, bardzo niezależna finansowo. I jemu to w tobie podoba się. Taka jesteś stabilna, docenia cię, widzi w tobie taką kobietę, która też docenia sama siebie. Ty też wiesz, czego chcesz. Ty nie będziesz traciła czas na osobę, która nie chce tracić czas na ciebie, nie? Tak jakby jakoś tak. I on obserwuje cię na pewno, obserwuje na sto procent. Pod dziesiątką kara, no to na pewno, bo on widzi cię taką bardzo piękną kobietę, która tak jakby mani do siebie. Chociaż możliwe, ja mówię, że ty wypadłaś tam w energiach takich męskich, ale on cię widzi kobiecość, taką elegancję, kobietę, która sama siebie zrobiła, można tak powiedzieć, nie? I wie, czego chce od życia i ty idziesz do stabilności, ale ty też, on widzi ty, że ty dużo pracujesz, ty możliwe też taka wszystka całością idziesz w pracę, że ty lubisz stabilność i możliwe ty i pracujesz na tą stabilność. Ty też lubisz pieniądze, ty starasz się zarobić te pieniądze i tobie to pasuje i on to widzi, to nie? I no jakoś tak. Dobra. Um, możliwe zapytamy, obserwować to zobaczyło od razu, tak? Pokazał, że tak, obserwuje cię. E, wtedy co ty myślisz i jeszcze, i co ty by chciałby powiedzieć, ale tego nie mówisz? O, hmm, ja powiem tutaj, no całkiem, on wspomina. On wspomina o tobie, ty mu kręci się cały czas w tej głowie. On nie chce powiedzieć tobie to, że ty dla niego jesteś bardzo piękną kobietą. On bardzo tęskni za tobą. On, dla niego ty jesteś kobietą, która e, gdzieś tam przyszła do niego nie prosto tak. Że ty jesteś kobietą, która bardzo związana, mm, tak jak jest to bliźniacze e, plamię, ta, takie, że duchowność, bardzo związane emocjonalnie, mentalnie I takie uczucie, że ty jego, chociaż między wami możliwe teraz, ty, um, możliwe tak, on interesuje się wszystko, ale on na razie jeszcze tego nie mówi, ale ty mu bardzo podoba się, ty jesteś na tyle taka piękna dla niego, że i taka strasna, energiczna, taka kobieta ogień, którą on widzi i on po prostu aż, aż tak jemu w głowie przewraca się wszystko, nie? No, tutaj wygląda tak, że on tego mówić nie będę, nie? No, nie będzie, bo, no, bo nie może tego powiedzieć. Dobra, a co będzie między wami dalej? Co będzie między wami dalej? Co będzie między wami dalej? Aha. <laughs> No powiem tak. On chce zacząć od nowa. Coś, jakaś między wami sytuacja możliwe była, że możliwe była, możliwe jest, że między wami nie jest takiej szczerości, takiej otwartości, że między wami jest kłamstwo jakieś, albo nieszczerość. Możliwe tak, możliwe nie jest kłamstwo, możliwe to, że ka- każdy, ty i on nie mówicie, mm, tak jakby nie do końca mówicie, co jest u was w życiu. Ty e, taka jesteś bardzo silna dla niego i uparta, też takie masz swoje zasady i a on, e, on tak jakby trochę emocjonalnie możliwe jest słabszy, ale i on myśli, że między wami też, on też, ty rozumiesz i on rozumie, że ty wszystko jemu nie mówisz i on też tobie wszystko nie mówi. Jakby macie takie, między wami jest niedomówienia, można tak powiedzieć. Prosto nie mówicie i tyle. I on czeka, no co ty czekasz? Aha. Możliwe między wami tutaj taka sytuacja jakaś, że on boi się z tobą rozmawiać. On po prostu rozumie, że on musi powiedzieć wszystko prawdę, a z tobą inaczej nie będzie. I on myśli, że jak on tobie powie coś, jakaś u niego możliwa sytuacja w życiu jest i że to będzie koniec, że ty nie będziesz chciała z nim mieć kontaktu. Tak jakby on chciałby tobie coś powiedzieć, ale on nie może powiedzieć, bo on rozumie, że to nie będzie bardzo przyjemne. I jak on tobie powie, bo akurat on powie, nie? Jego rozmowa, on rozumie, że ty możesz postawić kropkę.
Jakoś tak. Hmm. No ciekawe. Dobra. A co naprawdę będzie między wami? Ja powiem tak, ta rozmowa, ta rozmowa, on na odległość yy, idzie do zmian. Yy, no tutaj będzie rozmowa, będzie rozmowa, możliwe nie spodoba się tobie ta rozmowa i jemu też, ale kiedy będzie rozmowa, yy, bardzo, on może też pokazać się młodszy od ciebie. Będzie taka duchowność, otworzycie się między sobą i wtedy dojdziecie do zrozumienia, że wy jesteście bardzo związane, takie przyciągania macie i taka duch, duchowność, po prostu musicie, musicie porozmawiać. Tutaj nie bać się rozmów, otworzyć się i porozmawiać, bo idą zmiany. Idą zmiany i bardzo, no mężczyzna przyjedzie, przyjedzie porozmawiać na pewno, bo on, on bardzo chce tego, nie? I on chce spotkać się, on chce porozmawiać po wszystkim, on boi się po prostu, no ale no, ja powiem tak, on boi się trochę tej rozmowy i on tak stara się trzymać się na razie, żeby do ciebie nie przyjechać i, i, i to nie popowiadać, ale on bardzo chce. No on po prostu boi się, że może być między wami koniec, ale nie ma co bać. Czy oglądają mnie kobiety, czy oglądają mnie mężczyzny, nie ma co bać, bo naprawdę, że ta rozmowa jest potrzebna dlatego, żeby naprawdę zrozumieć. I po tym wszystkim wy takie dostaniecie uspokojenie, że jednak czemu tak długo to trwało, czemu, bo tak jakby zmiany idą, ale to tak długo między wami trwa jakoś tak, że, że te zmiany, że nie możecie tak jakby <laughs> już w końcu tak jakby tą rozmowę porozmawiać, nie? No i tutaj ja mówię, że, że tutaj jest bardzo fajne porozumienie, że naprawdę dojdziecie do tego, że jednak ta miłość istnieje i że trzeba jej chronić.